Hey, stop climbing my tower with suction cups.
Zjeżdżaj mi z tymi przystawkami.
Fuck you, I'm climbing your tower with suction cups.
Sram na to, to są moje przystawki.
Why my tower?
Dlaczego w tym miejscu?
Why not your tower?
A dlaczego nie?
You're smudging my windows, asshole.
Zabrudzasz mi szyby.
I'll smudge your windows all I want.
Będę brudził szyby, kiedy zechcę.
Look at me go!
Idź się przystać do kogoś innego.
Go suction cup someone else's tower. That sounds very suggestive.
To zabrzmiało bardzo dziwnie.
Suck my dick and get off my tower.
Idź ssać.
What are you, gay?
A ty co, gej?
It's an expression.
To przenośnia, wynoś się.
Get the fuck off my tower. No, fuck you.
Wal się.
Fuck you. What's your name?
Pieprz się, jak masz na imię.
Suction Cup Man. My ass.
Człowiek przystawka.
What's your name?
Moja dupa, jak naprawdę.
Da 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 da. Suction Cup Man.
Człowiek przystawka, patrzcie na mnie.
Look at me go. Get off my goddamn tower.
Złaź z tego cholernego wieżowca, ale już.
This is... I can't.
Nie mogę.
Why the hell not? Can't go down, dumbass.
Dlaczego? Bo nie mogę zejść w dół, tylko w górę.
I can only go up. What? I gotta reach the top and right back down.
Co? Bo muszę wejść na górę i zejść.
Can't just turn around?
Nie możesz się odwrócić?
Of course I fucking can't. What are you, stupid?
Oczywiście, że nie. Debil jesteś?
Can't be that hard. I don't see you climbing a fucking tower with suction cups.
To nie jest trudne. Nie wspinasz się na pieprzony wieżowiec.
Give me a minute. What are you doing?
Daj mi minutkę.
I have plunger.
Mam przepychacze z kibla.
Oh, this is getting real.
Powaga?
I'm coming for you, bitch.
Idę po ciebie, sukinkocie.
You are going to kill yourself.
Zabijesz się.
Fuck you.
Chrzań się, patrz na mnie.
Watch me. For a guy in a suit, you're pretty fucking stupid.
Jak na gościa w garniaku to jesteś cholernie głupi.
Fuck you. I didn't become a billionaire by being an idiot.
Chrzań się, nie zostałem miliarderem, będąc idiotą.
I am...
Ej, wypierdzielaj.
Suck my dick.
Idź mi ssać.
This is illegal.
To nielegalne.
Fuck you and Fuck you.
Wiem, ale spadaj. Pieprz się.
You.
Pieprz się. Pieprz się.
Hey, I wrote you a song.
Hej, napisałem piosenkę.
What?
Brzmi mniej więcej tak.
Goes a little something like this. Fuck you.
Pieprz się.
Take him down.
Zdejmij go.
Fuck you. You can't kill Suction Cup Man.
Wal się, nigdy nie zabijesz człowieka przystawki.
Look at me go. Well, son of a bitch.
A to sukinsyn.